W tym roku wypuściliśmy dla Was bardzo dużo filmów z motocyklami, zarówno z tymi używanymi jak G S X R sześćset, V T R tysiąc, czy taki używany, ale nowy H dwa S X. Zresztą to jest jeden z najpopularniejszych motocykli w tym roku, który Wam pokazaliśmy. Były także nowe motocykle, zarówno od Benelli jak T R K pięćset dwa, siedem pięć dwa S, czy Kawasaki, co tam jeszcze fajnego pokazywaliśmy. No generalnie sporo tych motocykli się pokazało. Natomiast w tym materiale wybrałem siedem maszyn, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Są najprzyjemniejsze i z całą pewnością kompletnie bym się nie obraził, gdyby zamieszkały w moim garażu. Więc zaczynamy. Myślę, że niektóre motocykle, niektóre pozycje w tym materiale zdziwią nawet Was, bo brałem pod uwagę nie tylko to, co mi zapadło w pamięci, ale też jaki odzew na YouTubie udało się zrobić. Kolejność w tym materiale ma znaczenie, dlatego zaczynamy od samego końca, od numeru siedem. I myślę, że już tutaj będzie dla Was duże zaskoczenie, ponieważ mówimy o Kymco A K pięćset pięćdziesiąt. Tak, mówimy o skuterze. Zobaczcie, że ten skuter wyprzedził wiele maszyn i udało mu się wbić na podium. Jest duży, szybki i dobrze wyglądający. Sam byłem w szoku, jak przyjemnie nim się jeździ. Nie ma kontroli trakcji, więc jak się zrobi mokro, piaszczyście, to potrafi nawet bokami zarzucać. I jest szybki. Z tego co pamiętam, to do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę udało się tym rozpędzać i to naprawdę może nie błyskawicznie, ale bardzo fajnie, szybko, prawie jak elektrykiem. Nie jeden motocykl był zaskoczony, że skuter odjeżdża mu albo go nawet wyprzedza. Takie sytuacje były. Mało tego, ten skuter do dzisiejszego dnia zrobił jakieś osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, więc był nawet ciekawszy dla Was do obejrzenia niż wyścig Energiki z Teslą, gdzie był Radek, i z R jeden, gdzie też był Radek. Więc yy, tak, ten skuter zdecydowanie zasłużył sobie na to, żeby znaleźć się u nas na pozycji siódmej. Teraz pozycja szósta. Jeżeli mówimy o pozycji szóstej, to będzie nią LiveWire, czyli najnowszy elektryczny motocykl od Harley'a Davidsona. I to jest ważna rzecz, duży przełom pewnie u tej marki. Natomiast pytanie, dlaczego nie Energika? Skoro z Energiką zrobiliśmy wyścig, pokonała Teslę, pokonała R jeden, oczywiście tylko do stu kilometrów na godzinę, później R jeden już nie zostawia szans motocyklom elektrycznym. Więc dlaczego LiveWire? Dlaczego nie Energika? Powiem Wam dlaczego. Mimo że Energika ma teoretycznie większy zasięg i jest troszeczkę szybsza, to Harley'em jeździ się przyjemniej, łatwiej i jest taki bardziej motocyklowy. Niestety jest również cholernie drogi, dlatego jest tylko na szóstym miejscu, nie udało mu się wspiąć wyżej, ponieważ tak naprawdę za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych to jesteśmy w stanie praktycznie kupić elektryczne auto albo niewiele dołożyć i na przykład kupić sobie elektrycznego Hyundai'a, Hyundai Kona na przykład. Ale Harley jest fajny, jakby jeszcze był trochę tańszy, trochę większy zasięg miał, to naprawdę jest kawał ciekawej maszyny. Dlatego znalazł się u nas na szóstym miejscu. Teraz idziemy wyżej na miejsce numer pięć.
Pod numerem piątym kryje się Honda. I jako że w tym roku nie robiliśmy żadnej nowej Hondy, będzie to Honda używana, ale tak genialna w prowadzeniu, że już zapowiedzi na temat tego motocykla znalazły się rok temu w, tam, w, w takim jakby też moto-oscarowym odcinku na temat motocykli. To jest to Honda V T R tysiąc S P. Biała, taka biało-czarna. Genialne malowanie, świetny wygląd, bardzo nietuzinkowy motocykl. To jest w zasadzie Honda, którą jeździ się jak Hondą, ale ma silnik V dwa. Wyjątkowy silnik V dwa, raczej niespotykany u tego producenta. Więc naprawdę wszystko, kiedy połączymy do siebie do kupy, do tego była genialna niedziela albo sobota, już nie pamiętam, w każdym razie genialny weekend, bardzo przyjemny dzień, ciepło, puste drogi, super się tym motocyklem jeździło. On fajnie gadał, super się nim jeździło, był bardzo lekki, żwawy, przyjemny. On nie budzi jakichś ogromnych emocji sportowych, bo nim już tak w taki sposób nie jeździmy. Natomiast dla mnie, ja z nim spędziłem genialne popołudnie i autentycznie, kiedy wróciłem do domu, szukałem takich motocykli na sprzedaż, jest ich niesamowicie mało. Więc mówimy tutaj już o klasyku, których ceny raczej będą szły do góry, wartość będzie wzrastała i fajnie, tak sentymentalnie byłoby posiadać taki motocykl w swoim garażu i od czasu do czasu nim pójść, po prostu pojeździć. Więc u mnie ten motocykl ma bardzo wysokie miejsce, w naszym rankingu tegorocznym zasiada na piątym miejscu. Idziemy wyżej, miejsce numer cztery. A na nim M V Agusta Brutale tysiąc R R. I teraz wielkie oburzenie, dlaczego Daniel ten motocykl tak nisko? M V Agusta wspięła się na czwarte miejsce, nie udało jej się wspiąć wyżej, ponieważ jest bardzo kontrowersyjna. Ale ten motocykl taki właśnie miał być. Z jednej strony niektórzy powiedzą, że jest przepiękny. Z innej strony na przykład osoby bardziej wrażliwe na piękno, tak jak Kamil, powiedzą, że jest przeładowany i z tym też jestem w stanie się zgodzić. On jest bardzo rzadki, wygląda bardzo zjawiskowo, natomiast kiedy go odpalimy, to nie zachwyci nas niczym, ponieważ rzęzi. Jego silnik czterocylindrowy pracuje w taki sposób, jakby zaraz miał zgasnąć. Z dołu w zasadzie specjalnie mocy nie ma, natomiast kiedy zacznie się wkręcać na te wysokie obroty, wtedy wybucha, wybucha mocą. Tam z tego co pamiętam było dwieście osiem koni mechanicznych, duży moment obrotowy, on się wkręca, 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 w zasadzie ten licznik się przekręca na drugą stronę, on cały czas jedzie. I to w nim, plus ta rzadkość, to, że na przykład nie wolno jeździć w deszczu, bo może się coś wyłączyć, bo to M V Agusta wszystko ma na wierzchu, to wpływa na to, że jest ten motocykl niezwykły, kontrowersyjny. I też na przykład to, że mimo że jest nakedem, to nie jesteśmy w stanie nim zawracać, ponieważ kierownica skręt ma jak w motocyklach sportowych. Osobiście takiego motocykla pewnie bym nie chciał, w garażu, tak żeby nim jeździć na co dzień. Natomiast jako przygoda, jako możliwość przejechania się z nim, obcowania przez te kilka godzin, świetna sprawa. Dlatego wylądował u nas na miejscu czwartym. A tuż nad nim, na miejscu trzy, jest Kawasaki Z H dwa. I teraz dlaczego? Zdziwienie. Przecież Kawasaki jest brzydsze, wolniejsze i cięższe. Tak, to prawda. Ale jeżeli chodzi o codzienne użytkowanie, jest też sporo tańsze od M V Agusty, bo M V Agusta oprócz tego, że jest rzadka, jest nieprzyzwoicie droga. Natomiast Kawasaki też nie należy do najtańszych, tam kosztuje w granicach siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu tysięcy złotych, więc na pewno nie jest to model tani, ale posiada dwieście koni, jest to najmocniejszy naked z Japonii, aktualnie produkowany, ma kompresor, mało tego, można go podciągnąć do dwustu czterdziestu koni mechanicznych i wtedy nawet M V Agusta pewnie zostanie z tyłu. I tak jest od niej cięższy. Natomiast Kawasaki nie ukrywało, że to nie będzie motocykl sportowy, motocykl do ścigania się, tylko zabójca na co dzień, taki bardzo łatwo się nim jeździ. Nim się jeździ jak zwykłym big bike'iem z lat dziewięćdziesiątych, z tą różnicą, że szybciej, dużo szybciej, bo to dwieście koni daje po prostu o sobie znać. Natomiast nie jest w żaden sposób przerażające. W momencie, kiedy my zaczynamy przyspieszać, przepustnica jest w pełni otwarta, wiatr wygina nasz kręgosłup, my się nadal uśmiechamy. Nie boimy się, po prostu się uśmiechamy. On robi nam krzywdę, ale w sposób dla nas przyjemny. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale dokładnie taki jest Z H dwa. I dlatego znalazł się w moim rankingu tuż nad M V Agustą. Jeżeli chcecie motocykl dwustukonny, ale taki, którym będziecie jeździli na co dzień, niezależnie od pogody, warunków atmosferycznych i po prostu będziecie wiedzieli, że to ma być pewna, mocna, totalnie bezsensowna maszyna, to myślę, że Z H dwa będzie ciekawym wyborem. Numer dwa. I to jest motocykl, który zaskoczył mnie i do samego końca zastanawiałem się, czy go wziąć do tej listy. A mianowicie jest to K T M E X C sto pięćdziesiąt T P I. To jest motocykl, który miałem okazję jeździć jakiś miesiąc temu w naszej serii o enduro. I to jest seria pełna przygód, wyzwań, bardzo nas zmęczyła, natomiast dała taką satysfakcję, przynajmniej mi osobiście dała taką satysfakcję, że tak, że to jest dobra droga, w tym kierunku powinniśmy iść, że się czegoś nauczyłem. To mi się strasznie jakby spodobało. I tak jak do K T M-ów nie pałałem jakąś, jakąś wielką miłością, znacie zresztą film z moim K T M-em, tak ten K T M sprawił, że znowu zacząłem się tą marką interesować. A na pewno zacząłem interesować się enduro i ten temat chcielibyśmy jeszcze ugryźć. Nie znam się jeszcze na tych motocyklach. Nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, natomiast jestem pewien, że do enduro w przyszłym roku chcę jeszcze wrócić. Dlatego tak wysokie miejsce ma ten motocykl, ponieważ mnie czegoś nauczył i jestem chętny na dalszą naukę. A przed nami miejsce numer jeden. I tu również Kawasaki, z tym, że model Z dziewięćset R S. Wyprzedził wszystkie inne zeciory, chociaż teoretycznie ani nie jest najszybszy, Ani nie jest najtańszy, ani nie jest najlżejszy, ani najnowocześniejszy, nie ma super bajerów i tak dalej. Natomiast mi wewnętrznie sprawił jakąś frajdę ten motocykl. On jest dla mnie ładny, po prostu ładny, tak klasycznie ładny, przyjemny, fajnie się nim jeździło. Zrobiłem nim kupę kilometrów. Brałem go nawet na sesję specjalnie, więc yy, tak. Jeżeli chodzi o ten rok, to jest mój numer jeden z nowych motocykli i w ogóle z tych motocykli.
Nie, powiedz jeszcze raz, że no on jest zwyciężył, yy, w sumie no nie potrafiłbym powiedzieć, dlaczego zwyciężył.
Ja też nie. Ja też nie wiem. To, to jest właśnie zagadka. Numer jeden to jest zagadka. Nie wiem, dlaczego ten motocykl zwyciężył w moim rankingu, tak? Rozkładając to na specyfikę tego motocykla, nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego, ale kiedy zacząłem układać tą listę, to od razu wiedziałem, że on musi być numerem jeden. Taki najbardziej motocyklowy motocykl z tych wszystkich. Zobaczcie, że nie dałem w tej liście swojego Triumpha. Mimo że też jest fajnym motocyklem, to jakby tutaj specjalnie dałem takie motocykle, które na mnie zrobiły największe wrażenie w tym roku i do których pewnie już nie wrócę. Więc tak, Kawasaki Z dziewięćset R S zasłużyło na pierwsze miejsce. Szczególnie, że jest w Polsce prawie tak samo mało popularny jak M V Agusta, bo tego sprzedaje się tylko kilka sztuk rocznie. Więc jeżeli macie okazję się przejechać takim motocyklem, jeżeli takie motocykle Wam się podobają, to ja od siebie polecam. Napiszcie, jakie Wam z kolei filmy w tym roku, jeśli chodzi o motocykle, spodobały się najbardziej i dlaczego. A my widzimy się już wkrótce, być może w przyszłym roku, z nowymi filmami. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu z ubraniami Moto Oscary, gdzie mówiłem o sześciu ubraniach, które najbardziej zapadły mi w pamięć, to zapraszam Was również do tego filmu. Link w opisie na dole tu, o, klikajcie.